Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. No, w sumie to dzisiaj temat, który jest raczej smutny i przykry, bo będzie dotyczył kradzieży samochodów, bo jakby nie patrzeć, ten proceder ostatnio mocno kwitnie. Coraz więcej osób zaczyna się zajmować tym nieopodatkowanym, chwilowym tak zwanym zaborem mienia. I to też widać po social mediach. Coraz więcej osób publikuje zdjęcia, że coś im skradziono. Bardzo dużo osób to udostępnia, co też jest w tym wszystkim fajnie, że w ten sposób sobie pomagamy. Aczkolwiek jak patrzę chociażby po samochodach, to widzę, że z reguły kradzione są w miarę nowe samochody. A to dlaczego? No bo do starszego Passata to trzeba jakiś tam włam, wyłom, jakieś chwytaki brać, a do nowego auta to walizeczka, ba, teraz są nawet lepsze rozwiązania, coś na zasadzie Game Boya, urządzenie, które nie potrzebuje przedłużania sygnału z naszego kluczyka, tylko wręcz odwrotnie, urządzenie, które samo sobie z autem się komunikuje. W sumie to można złodziejowi zostawić już otwarty samochód, bo przecież po co ma kombinować, jeszcze w ogóle porysuje sobie później ten samochód. Więc dzisiaj chcę o tym powiedzieć. Chcę powiedzieć też o tym, bo jak dobrze pamiętacie, w styczniu tego roku skradziono mi lawetę do przewozu samochodów. W sumie to złodzieje raczej nie wiedzieli, że jest to moja laweta. Na zasadzie było, o, ta jest fajna, weźmy ją sobie. Mimo że była na placu okamerowanym. To jest w ogóle długa historia. No i na moim przykładzie chcę pokazać, <laughs> że ja jeszcze teraz muszę złodziejowi zapłacić. Ale nie żaden okup. Po prostu taki mamy absurd i bubel prawny w tym wszystkim i mnie może jakoś tak bardzo nie zaboli. Ale pewną grupę kierowców może naprawdę mocno w tym wszystkim zapiec. Więc dzisiaj pokażę, jak się przed tym wszystkim ustrzec, jak sobie radzić z tymi sytuacjami. Zapraszam. No dobrze, zacznijmy od tej mojej sytuacji związanej. Lawetę skradziono mi w styczniu. Tak jak mówiłem, tych kradzieży w ostatnim czasie jest dużo. Przyznam się szczerze, że nie miałem tutaj zbyt dużych nadziei na to, że ta laweta zostanie znaleziona z prostego względu. Jak na przykładzie samochodu, tak jak tego Zoe. Zoe wiele nie ma, auto jest oklejone taką, a nie inną folią, pewnie jedyne w Polsce w ten sposób zrobione, to auto się rzuca w oczy. Każdy samochód ma jakieś swoje znaki szczególne, bo ktoś powie, ja mam Passata B5, no bok był cały przerysowany. To już widać. Na przykładzie lawety, no sorry, czym ona się wyróżnia od innej? Tablicę rejestracyjną się podłoży na inną, bo znaleźli gdzieś tam na osiedlowym parkingu i wygląda jak milion innych lawet. No moja miała jeszcze z boku skrzyneczkę narzędziową. 4 śrubki, skrzyneczki narzędziowej nie ma. No i ta sytuacja w sumie tak trwała od stycznia. Na przykładzie lawety, no przyznam się szczerze, no nie miałem właśnie dużych nadziei, że zostanie znaleziona. Co za tym idzie, wydawało mi się, że w przeciągu 30 do 60 dni po prostu policja umorzy sprawę, bo tak wygląda najczęściej w tego typu sytuacjach. No nikt też za lawetę, która jest warta kilka tysięcy złotych, nie będzie jeździł. Tym bardziej w sumie to do końca nie wiem, jaki był cel jej kradzieży, czy rozebranie na części i sprzedaż, chociaż nie wydaje mi się, że byłoby to opłacalne, tym bardziej, że laweta warta z 8 tysięcy złotych, czy wywóz za granicę gdzieś na wschód i nadanie jej nowej tożsamości. Trudno jest mi powiedzieć. No ale Od tej sprawy minęło teraz no już 8 miesięcy i tak na dobrą sprawę do dziś nie dostałem pisma z umorzeniem sprawy. Co za tym idzie, nie mogę pójść do Wydziału Komunikacji i wyrejestrować tej przyczepy, bo ona nadal jest moja. Fakt faktem w Cepiku funkcjonuje jako rzecz skradziona i idąc dalej za ciosem w tym wszystkim, dopóki nie mam takiego dokumentu, a widać, że sprawa zapewne jest w grze, bo skoro nie zostało umorzone w przeciągu miesiąca czy dwóch, to znaczy, że zapewne zostali znalezieni i zapewne sprawa jest na tyle zawiła, bo pewnie ukradli ze 20 czy 30 innych przyczep, czy jakichś tam motocykli, czy jednośladów, więc może się ciągnąć 2 czy 3 lata. Ja w zeszłym tygodniu za swoją przyczepę musiałem opłacić OC, no bo nadal jestem jej właścicielem. Firma ubezpieczeniowa mi przypomniała, panie Florkowski, proszę zapłacić OC, bo się OC za pana przyczepę kończy. No więc na szczęście nie były to duże kwoty, ale te 80 zł za moją przyczepkę przelałem. <laughs> Za nic, za powietrze dosłownie, za rzecz, którą mi skradziono, jeszcze muszę płacić. Tylko idźmy dalej za ciosem. Jeżeli sprawa jest złożona i jeżeli faktycznie ich zatrzymano, no bo żadnego pisma do tej pory nie mam, a policja tutaj powinna mi wysłać coś takiego do domu, to znaczy, że... A i w sumie Mateuszowi też nie, więc to przypadku tutaj raczej nie ma, bo wtedy jemu też skradziono drugą przyczepę. To znaczy, że sprawa jest w toku. Jeżeli jest złożona, to idąc dalej za ciosem, ona może trwać 2 czy 3 lata, bo może się okazać, że w międzyczasie a to będą nowi świadkowie powoływani, a to ktoś będzie chory, nie przyjdzie na posiedzenie, na rozprawę. Czyli w sumie w przeciągu 2 czy 3 lat raczej nie dostanę kwitów do wyrejestrowania. Czyli idąc dalej za ciosem, powiedzmy, że zapłacę 240 zł przez 3 lata OC za coś, czego nie mam. Okej, przeboleję, chociaż jest to przykre, że trzeba płacić, jeszcze kurde skradziono, człowiek stratny, a jeszcze musi za to płacić. Ale co ma powiedzieć młoda osoba, która ma BMK 3.6, nie ma zniżek, OC płaci na rok 1500 i to ciuła na to OC i co będzie przez 3 lata 4,5 tysiąca płaciła za coś, czego nie ma, za co na pewno jeszcze autokasko nie miała i jeszcze ma do tego biznesu dokładać? Firmy ubezpieczeniowe są tutaj czyste, bo one działają zgodnie z ustawą ubezpieczeniową. Dopóki nie mają kwitu o wyrejestrowaniu bądź kwitu z policji, dziękuję, nie ma tematu. Uff, płać! Tak to teraz wygląda. Na moim przykładzie chyba za dużo już się pomóc tutaj nie da, no bo sytuacja jest jakby w trakcie, ale zastanawiam się, jak tutaj innym nie dopomóc, czy by tego tematu nie ruszyć i nie spróbować znaleźć jakiejś furtki, bo nikt przecież mi za to OC później nie odda. U mnie to bardziej chodzi o zasady, bo to nie są aż tak duże kwoty, ale mówię, tak jak dla młodego kierowcy, no może być to brutalne. Dlatego zajmijmy się teraz sytuacją od drugiej strony. Co jeżeli my byśmy kupili takie auto bez naszej wiedzy w ogóle? No pierwsza, najważniejsza rzecz, zawsze powtarzam, każde auto dokładnie sprawdzamy, macamy, przyglądamy mu się. Tak samo sprawdzamy jego historię. Dlatego partnerem dzisiejszego odcinka jest firma Carvertical. Wejdźcie sobie w link poniżej. Klikając w ten link będziecie mogli sobie sprawdzić historię swojego pojazdu bądź auta, które chcecie kupić, a poprzez ten link niżej jeszcze otrzymujecie 10% rabatu na zakupiony raport.
I ja wiem, że ktoś powie, nie no Waldek, ale poniżej 15 tysięcy złotych to przecież nie ma sensu sprawdzać samochodu. To jest wszystko wedle uznania. Tylko pamiętajmy o jednym, że może gdzieś tam historię wypadkową jesteśmy w stanie sami odkryć, ale w przypadku kradzieży to nie ma znaczenia, czy auto jest za milion, czy za 1000 złotych, bo później się okaże, że policja nas zatrzyma podczas kontroli drogowej, pan policjant sprawdzi dokumenty, powie, panie, to jest auto kradzione, oskarżymy pana o paserstwo. Przygotowałem dla Was dzisiaj dwa raporty. Pierwszy to jest BMW X3, Ameryka. Przebieg ok, ale już widzimy adnotację odnośnie kradzieży. Ten pojazd jest poszukiwany jako kradziony. Ba, jest kombo, ten pojazd też jest powypadkowy. Oczywiście część zdarzeń tutaj miała miejsce w Ameryce. Przebieg jest akurat mały tego auta. Były dwie kolizje. Fakt faktem, po uszkodzeniach nie widać tutaj, żeby zbyt dużo się z tym autem działo. Możliwe, że ono już było w międzyczasie naprawione. Tutaj to są jakieś tam drobne eksploatacyjne obcierki, ale już widać, że jest jakiś problem związany z historią tego samochodu. Drugie auto to jest nasza rodzima Polska, Hyundai i30, przebieg ok, kradzieże też zaznaczone. Ten pojazd jest poszukiwany jako kradziony i wypadki, ten pojazd jest jako uszkodzony, czyli nastąpiła kradzież tego samochodu, przebieg też nie jakiś duży, 1.4 silnik, 124 tysiące kilometrów. Mamy dwie, trzy szkody nawet na tym samochodzie, czyli podwójne kombo, w innych krajach nie był kradziony i mamy jedno zdjęcie tutaj poglądowe do tego wszystkiego. Wiecie, to, że dane auto też jest oznaczone jako kradzione, to nie znaczy, że ta jego sytuacja nie została już prawnie wyczyszczona. Zgodnie z literą prawa oczywiście, ale zawsze niech nam się zapala lampka. Jeżeli widzimy w raporcie, że coś jest związane z kradzieżą, to jakie sprzedający ma dokumenty na to? Bo jeżeli on powie, wie pan, no tam policja jakiś ma dokument przygotować, takiego auta się nie kupuje. Jeszcze raz wejdźcie sobie na stronę, sprawdźcie, a ja już przechodzę do kolejnej części. No i teraz jak tu się zachować w tej sytuacji, bo są dwie jakby furtki, kiedy to wszystko wychodzi na jaw. Pierwsza rzecz jest taka, że kupujemy sobie samochód, jeździmy, fajne auto, sympatyczne, w międzyczasie mamy kolizję bądź kontrolę drogową. No i pan policjant sprawdza numery, mówi, panie, panie, ale tutaj to auto jest oznaczone jako kradzione, pan pójdzie z nami, podpisze pan tutaj wyjaśnienia, no i wie pan, jeżeli posądzimy pana o paserstwo, to nawet do 5 lat może panu za to wszystko grozić. No i się pojawia blady strach. Druga rzecz to jest też taka, że my po prostu sami kupiliśmy auto, no i po zakupie kupujemy sobie raport, żeby sprawdzić samochód, no i wychodzi, kurczę, auto oznaczone jako skradzione, a my tutaj w ogóle żadnych dokumentów nie mamy. Często się okazuje, że w Wydziale Komunikacji by to mogło wyjść, ale często też się zdarza, że niektóre osoby robią to na tak zwane zgłoszenie i ten temat przechodzi całkowicie bokiem. Co należy zrobić w takiej sytuacji? Pierwsza rzecz, od razu udać się na komisariat policji, na najbliższy. Złożyć te wyjaśnienia i pokazać właśnie, że tutaj jest totalna nasza niewiedza w tym temacie, że chcemy ten temat wyjaśnić i wyczyścić, że nic o czymś takim nie wiedzieliśmy przed zakupem.
I tyle. Idąc dalej za ciosem, no jeżeli osoba, której skradziono ten samochód, wcześniej złożyła też te doniesienia na policję, że ma to auto skradzione, no to tak, albo odzyska ten samochód, bo na przykład miała tylko opłacone OC, albo jeżeli miała opłacone AC i ubezpieczyciel wypłacił jej te pieniądze z AC, no to przechodzi na rzecz firmy ubezpieczeniowej. Czasem zdarza się, bo niekiedy są takie przypadki, że dane auto przechodzi na rzecz Skarbu Państwa, ba czasem zdarzają się tego typu przypadki, że jeżeli udowodnimy, że tutaj była nasza niewiedza w tym wszystkim, udowodnimy, że auto mamy dłużej niż 3 lata, nie znajdzie się poprzedni właściciel tego samochodu, może się okazać, że będziemy w stanie jakby na nowo zalegalizować to auto na nas, ale każdą sprawę należy rozpatrywać indywidualnie i tutaj już wielka i duża pomoc prawnika, który tym tematem będzie się zajmował. W większości przypadków auto będzie trafiało na parking policyjny, czasem zdarza się, że jest zgoda na jego użytkowanie, ale wtedy musimy go należycie serwisować. Tylko jest jeden problem, o którym cały czas przy tym wszystkim zapominamy. Problem nas. Nas jako właścicieli tego samochodu, którzy zostaliśmy zrobieni w balona, no bo w sumie to tak, nam zabiorą ten samochód, no i co? Ani pieniędzy, ani samochodu. Więc kogo tutaj możemy szukać? No szukać musimy tylko i wyłącznie osobę, która nam sprzedała. Jeżeli ta osoba zrobiła to nieświadomie, bo czasem też tak się zdarza, że też miała na zgłoszenie to auto, no ciężko może i to wyjaśnić. No to jeszcze może będziemy w stanie to z nią dalej kontynuować. Wyjaśnienia prawne, ale gorzej, jeżeli trafiliśmy faktycznie na złodzieja, który nam próbował to auto wcisnąć. Co, on ma jakiś majątek? Pójdziemy do sądu, wypłaci nam coś, nawet komornik mu cokolwiek zasądzi. Zawsze, no nie należy się poddawać, trzeba walczyć o każdą złotówkę, ale my w tej sytuacji jesteśmy najbardziej przegranymi osobami, bo mamy najtrudniej do udowodnienia i odzyskania te pieniądze z całego tego zajścia. I w sumie to powiem Wam tyle. Ja wiem, że to zabrzmi absurdalnie, że to zabrzmi irracjonalnie, ale najlepiej w aucie było mieć taką wielką kartkę przyklejoną. Drogi złodzieju, jeżeli zamierzasz skraść moje auto, a masz w planie w najbliższym czasie ukraść więcej takich samochodów bądź urządzeń, proszę Cię, poszukaj innego, bo ja nie chcę później przez 3 lata płacić niepotrzebnie ubezpieczenia, a Ty będziesz za mój szmal bawił się na Malediwach. To jest smutne, ale co by tutaj jedno pomogło i wyjaśniło. Sami dobrze wiecie, że lada moment wchodzi czasowe wyrejestrowanie. Owszem, ono jest tak okrojone, że już bardziej okroić się nie da, bo zostały tylko i wyłącznie auta powypadkowe. Nie ma nic słowy o autach historycznych, zabytkowych, kolekcjonerskich, o samochodach sezonowych, ale chociaż żeby do tej ustawy dopisać jeden zapis. Samochody po kradzieży, żeby przez ten czas nie trzeba było płacić OC. Bo to jest absurdalne. Ja wiem, na przykładzie przyczepy jest to mało, bo 240 zł zapłacę, chociaż i tak nie powiem co. Ale taka osoba, która ma zapłacić przez 3 lata 4, 5 czy 6 tysięcy, jeszcze to z takiej pensyjki, bo sobie dorabia w barze, a na co dzień studiuje, zapewne nie będzie to różowe.
Dajcie znać, co Wy myślicie o tego typu sytuacjach, podzielcie się w komentarzach, trochę też przestrzegam, a póki co żegnam się z Wami, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, hej!